Hej, Jacek Paciorek, Jacek Chodża Paciorek, kryptochemik kropka p l. Pozdrawiam Was z Dar es Salaam odnośnie Perły Pustyni, czyli najnowszego projektu tokenizowanego w Safirze. Jest jeden czynnik, tak zwany wskaźnik ekonomiczny, który trzeba zrozumieć i uwzględnić przy podejmowaniu decyzji. Chodzi o to, że na razie dostęp do bicia tokenów Perły Pustyni, The Desert Pearl, mają tylko ci, którzy będą mieli masternody, którzy, które biją te tokeny. Natomiast za około rok rozpocznie się sprzedaż nieruchomości w Dubaju, w The Desert Pearl, agencją pośrednictwa nieruchomości. Tylko uwaga, to nie będzie na takich zasadach, jak to jest dotychczas na świecie. Otóż pięćdziesiąt procent wartości zakupywanych nieruchomości, które dalej będą istnieć tylko w projektach, będzie trzeba zapłacić w pięćdziesięciu procentach za pomocą tokena Desert Pearl, czyli perły pustyni. I to zmienia totalnie warunki gry, bo ci, którzy będą chcieli kupić te nieruchomości, aby je potem odsprzedać, muszą połowę zapłacić w tokenie Perły Pustyni. Pozdrawiam. Jacek Paciorek, Jacek Chodża Paciorek, kryptochemik kropka p l. Hej, cześć.